Celowali tutaj. Bimberek. No ale nic, lecimy, wracamy. Świątynia Wyopatisa, ja cię nie mogę. Zasrane pułapki. Au! Boże, więcej ich nie można tu, nie może tu być? Dawajcie 10 pod rząd, będzie najlepiej. Tędy chyba nie. Gdzie my idziemy? Nie, tamtędy chyba nie, tam jest coś innego. Bo już pamiętam, co tam jest. Fucking hell. Jesus Christ. No gdzie są te jajka? One też są upierdliwe, jak nie wiem. Jeszcze to gówno za mną biegnie. Pierdliwe potwory, jak nie wiem. Co to było? Tutaj jest jakieś wejście na górę? Nie idę tam, bo nie jestem pewien, co tam jest. Tylko że coś później ważnego. O, sorry. Ale ziewnięcie. Długie. Fuck off. No, dawaj. Jakie skurwysyny. No dobra, mamy ich.
O, to jest miasto, aha. To jest na pewno nie tak blisko miasta, te jajka są. A nic. Giń. Giń. Jebane kurwa pułapki. Ja pierdzielę. Znowu pułapka wrzeszczę w jakąś, ale mnie ochronił czar. Jezu, ile pułapek, ja nie mogę. Jezus Maria. Ile oni porozkładali tych pułapek tutaj. Znowu miasteczko. Idziemy trochę... O! Coś stało. What the hell? To było dziwne. Dobra, nieważne, lecimy dalej. Sorry za to, jeśli słyszeliście, moja mama musiała przejść i gada przez telefon przecież na pół domu. No ale nic, trudno. Kontynuujemy. Tak, gdzie te kurde kokony są, no? O! Jakaś babeczka nieżywa. Ciekawe, coś stało. Tam chyba były te wcześniejsze, więc może pójdziemy w tą bardziej stronę tym razem. A nie, tutaj jest woda, tutaj nie przejdziemy, czyli musi być gdzieś tam. Włączymy sobie mapę. Tak, to jest tylko tutaj ten teren możemy zwiedzić. Tak mi się zdaje, gdzieś tutaj ten teren. Może nie wiem, czy możemy też tutaj wejść. Gdzieś około tak ten teren. Może gdzieś tak. No nic. Spróbujmy gdzieś tutaj jeszcze popatrzeć. O, tutaj chyba to. To nie patrzyliśmy jeszcze. Takie szare jakby na mapie. No nic, zobaczymy. Pójdziemy, zobaczymy. Zwyciężymy. W pułapkę wejdziemy. Dobra. To jest to. Tutaj są te kokony, co zniszczyłem. Chyba. To te? Tak, bo są otwarte. Idziemy w stronę tej świątyni Wejopatisa. To wielkie jaja Wejopatisa. Fuck. Jesus fucking Christ. Tutaj jest znowu zejście w rzekę, tak? Aha. Tędy nie możemy przejść. Znaczy tędy nie pójdziemy.
No nic. Nie mogę tego znaleźć. Może poczekajcie, zobaczymy w przypadku szaleństwa. Gdzie to jest na mapie? To jest tutaj. Pójdziemy tam to zrobić. Kurde, nie chcę mi się z wami walczyć. Dajcie mi spokój. Chodź tu. Za stary jestem na to. Tak samo jak Geralt. Dobra. Nie przyjdziemy, tam są chaszcze jakieś. Może... Mapa. To jest jakby to takie miejsce, gdzie nie możemy w ogóle wejść. Albo jest na szaro tak jakby. Się nie da chyba. Fuck! Jesus fucking Christ. Głupie pułapki, jak mnie to wkurza. Mój pies przecież zobaczyć. Co się dzieje, Damian? Co się dzieje z Zorpen? Dobra, tego nie ma. Pójdziemy zrobić w przypadku szaleństwa, no nic. Może tam to będzie? Jeśli nie, to może później znajdziemy te kokony. No nic. O, są tutaj. Nice, bardzo miło. Zapiszemy się jeszcze raz. Wypijemy miksturki jakieś. Pewnie jaskółka wypijemy tylko. Dobra. Zapiszemy się jeszcze raz, żeby nie musieć pić jaskółki jeszcze raz. Dobra, rozwalimy ten kokon. Tak jak myślałem, parę potworów to pewnie jeszcze jest. Zabijemy tutaj, co jest w pobliżu, żeby nie przeszkadzało podczas walki. No chyba nic nie ma jednak. Dobra, rozwalimy ten kokon. O! Jest jakieś gówno.